W tym odcinku pokażę wam, jak zdobyć darmowe deski w Pet Simulator X, także zapraszam już teraz. A więc zaczynajmy. Do tego na końcu tego filmu rozdam peciki, więc napisz swój nick, a mo- być może i również ty dostaniesz. Więc okej, lecimy w takim razie, słuchajcie. Jak wiecie, mm, mamy deski za Robuxy, deski za eventy lub deski za zdobycie czegoś za, dar- za darmo, tak, za zrobienie jakiejś rzeczy. I teraz tak, jeżeli chodzi o deski, różnią się one szybkością. Jak macie trzy płomienie, to znaczy, że jest najszybsza ta deska. Obecnie mamy wiele desek, które są do zdobycia za darmo, ale jednak trzeba trochę czasu poświęcić. No nie poświęcacie pieniędzy prawdziwych, ale i czas. Ale za to czas, prawda? I teraz tak, mamy High-Tech Hoverboard i ten High-Tech Hoverboard jest do odblokowania w, słuchajcie, w Alien Labs Steampunk Chestie, tylko że musicie to zrobić na hardkorze. Musicie dostać się na hardcora i tutaj będzie takie wejście, słuchajcie, i będziecie mogli sobie wejść do niego. Tylko że to jest, tak jak mówię, na hardkorze. A jak być na hardkorze? Żeby wejść na hardcora, musicie mieć e, masterki na dwudziestym piątym, dwadzieścia, jako dwadzieścia pięć procent. Ja widzicie, ja mam na sto procent te masterki. Ale to nie koniec. <clears throat> Bo mamy Steampunk Hoverboard i tą Steampunk Hoverboard, chociaż ona jest bardzo wolna, dostaniecie za dziewiąty, dziewięćdziesiąty dziewiąty level masterek w Converting. Jak widzicie, e, to jest Fusing, Enchanting, Converting. E, jak zdobywać te masterki? Musicie po prostu zamieniać pety złote e, na złote czy na, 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 na te, na rainbow. No i to jest w zależności od tego, zamiana petów to pewnie już każdy wie, ale i tak powiem, w shopie macie na złote tutaj w tej maszynie, a jeżeli wejdziecie sobie na mina, to w minie macie na rainbow, na tęczowe. Ale to nie wszystko, bo jeszcze mamy parę desek, które są zdobycia, do zdobycia za darmo. Pumpkin Cat, no to musielibyście wziąć udział w halloweenowym evencie. Mamy też, to jest V I P, to, to raczej jakbyście użyli Robuxów. Cat Hoverboard jest niezwykle trudna do zdobycia. Ją dostajecie za wszystkie masterki, jakie tu macie, na sto procent, więc to akurat jest bardzo, bardzo czasochłonne, ale do zdobycia. Mamy tutaj oczywiście kolejne za Game Passy i tak dalej. Mamy tutaj Slide Hoverboard, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym był event, Christmas i wtedy dostaliśmy. Reszta to tutaj mamy Rudolph, mamy event, y, Complete dwa tysiące dwadzieścia dwa Christmas Event, no to było za eventy, słuchajcie. E, tutaj mamy Unlocked in the Doodle World Hardcore modzie, czyli kolejna deska, którą dostaniecie na Hardcore modzie. Musicie odblokować Hardcore moda, wejść do Doodle World i do Doodle Farm bodajże, bo, e, na Doodle Farm w tym miejscu tutaj Czekajcie, jak wejdziecie sobie tutaj do tego, do tej faremki, to tu gdzieś była za tą drabiną chyba, czy za tymi beczkami była ukryta e, ten hoverboard, także musicie sobie po prostu poszukać. Ale to jest na hardkorze, jeżeli nie mieli, no to musicie odblokować serwer hardcore. Dostajecie też dodatkową Purple Hoverboard za to, że odblokujecie hardcora, tylko ona też jest wolna. E, więc no troszkę, troszkę to, troszkę to, <laughs> troszkę, troszkę to się nie opłaca, chociaż to jest za darmo. Kolejne to już są za jakieś, wiecie, leaderboardy, które są niezwykle ciężko do zdobycia. Mamy też Diamond Hoverboard, która musicie uzyskać dziesięć trylionów gemów, żeby zdobyć tę deskę. Także całkiem, całkiem dużo. E, teraz słuchajcie, rozdam peciki, także zapraszam. Wystarczy, że podacie swoje niki, a rozdam wam peciki, także tak to wygląda. Ok, tu widzicie, ktoś zły, zły nick podał, także podawajcie prawidłowe. No to damy komuś innemu, proszę bardzo. Słuchajcie, więcej petów rozdam z-, po, zaraz po tym odcinku, także widzimy się za niedługo. YouTube jakimś cudem polecił ten film tobie, więc kliknij w niego, obejrzyj koniecznie, bo jak poleca, to musisz, nie? To film ode mnie, jak chcesz więcej, to klikaj. No klikaj, klikaj.